Faustyna zapewnia.
Nie rozstaliśmy się.
Daniel odpowiada.
Ja chyba ją kocham te.
U Martyniuków wybuchła kolejna bomba. Syn króla disco polo pokazał zdjęcie z pluszowym misiem od tajemniczej Wiktorii. Co na to jego żona? Jeszcze niedawno wydawało się, że w rodzinie Martyniuków zapanuje spokój. Faustyna w wywiadzie ucięła plotki o rozwodzie, zapewniła, że ich związek trwa, a ona skupia się na wychowaniu dziecka.
Nie rozstaliśmy się, natomiast no, wiadomo, że ostatnio dużo się działo, więc generalnie, tak jak powiedziałam, ja skupiam się na wychowywaniu dziecka i gdzieś tam się wszystkiemu przyglądam, patrzę, co los da. No, życzę sobie tego na pewno, żeby sprawy się poukładały, żeby było spokojnie. Takie jest moje marzenie, a co przyniesie czas, to zobaczymy, wszystko wezmę na swoje barki i będzie dobrze, bo musi być dobrze. <laughs>
Niestety Daniel najwyraźniej ma inny plan na te barki. We wtorek na profilu Daniela pojawiło się zdjęcie z bukietem kwiatów i wielkim misiem. Oznaczony został na nim przez tajemniczą Wiktorię, dodała ona czerwone serduszko. Sprawdziliśmy, panowie i panie, tam flirt trwa od tygodnia. Pod zdjęciami dziewczyny Daniel pisał Szeherezada, a ona odpowiadała mu fiki miki. Romantycznie, prawda? Ale najmocniejszy był filmik Daniela, który już zniknął z sieci.
<laughs> Patrzcie. To, co by cośkolwiek myślał. Jest pewna Wiki, nie? Cały świat się skończył. Przepraszam cię, Faustyna. Ale ja chyba ją kocham te. <laughs> Przepraszam cię. To chyba wszystko już musi się skończyć. Przepraszam cię. Kocham ją, nie? Sorry, przepraszam.
Myślicie, że to naprawdę koniec małżeństwa z Faustyną, czy tylko kolejna relacja Daniela, o której zapomni za tydzień? Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie.